Siemanko wszystkim, Piotr Boufał, madcat Polska, w pogoni za sumem, witam Was kolejny raz na moim kanale. Znajduję się dzisiaj kolejny raz nad Odrą. Przyjechałem specjalnie po to, żeby nagrać dla Was kolejny materiał o sprzęcie sumowym. W ostatnim odcinku widzieliście materiał dotyczący metod stacjonarnych, czyli wyboru sprzętu do metod stacjonarnych. Zobaczyliście tam kołowrotki, zobaczyliście wędziska. Dzisiaj jest materiał poświęcony metodom aktywnym, a dokładnie kołowrotkom i wędziskom do metod wertykalnych. Na samym początku nadmienię, że troszeczkę wieje, mam nadzieję, że kamera sobie da radę z tym, z tym wiatrem. Zasłoniłem kamerę autem, mam nadzieję, że nie będzie szumieć gdzieś tam w mikrofonie. Więc zaczynając od samego początku, tutaj nie będę się tak mocno rozwodził jak przy metodach stacjonarnych. Myślę, że dużo informacji odnośnie wyboru samego sprzętu i czym się sugerować powiedziałem w ostatnim odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to odsyłam do ostatniego odcinka. W karcie się pojawi odcinek o metodach, o wyborze sprzętu do metod stacjonarnych. Pierwsza kwestia to jest taka, że metody aktywne uważam, że to jest taki stopień wyższy łowienia i wtajemniczenia się w wędkarstwo sumowe. Większość sumiarzy, wędkarzy zaczynająca swoją przygodę z wędkarstwem sumowym zaczyna właśnie z reguły, z reguły oczywiście, to nie jest jakby, są wyjątki oczywiście, ale z reguły zaczyna od metod stacjonarnych. Vertical jest to metoda na tyle utrudniona, że wymaga od sumiarza, wędkarza posiadania elektroniki w postaci echosondy, łodzi i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno nie są to wędkarze, którzy są jakimiś amatorami, że tak powiem. Tutaj metody stacjonarne pod tym względem dają większy wachlarz możliwości. Zaczynać i łowić może w zasadzie każdy wędkarz. Więc umówmy się, że będzie to trochę odcinek taki bardziej zaawansowany dla osób, które już jakiś czas powiedzmy łowią z łodzi, chciałyby spróbować wędkarstwa wertykalnego. Słuchajcie, od samego początku. Pierwsza kwestia to jest wybór samego wędziska. Wędziska ogólnie do metod wertykalnych oscylują w długości między sto sześćdziesiąt, chociaż takich wędek na polskim rynku i w ogóle na rynku jest bardzo mało, więc to jest dolna granica. Najczęściej są to wędziska o długości sto siedemdziesiąt do dwustu dziesięciu centymetrów.
Muszą być to wędziska krótkie ze względu na to, że metoda ta opiera się przede wszystkim na łowieniu w pionie pod łodzią, tak? Czyli no nie mogą być to wędziska długie. Często gdzieś tam ludzie zadają mi pytania, czy mogą użyć takiego i takiego wędziska. Podają parametry wędzisk stacjonarnych. Nie, nie mogą być, no chyba że ktoś łowi, nie wiem, skutra <laughs> jakiegoś wielkiego i ma ku temu możliwości. Na takich jednostkach jak pontony, małe łódki, gdzie szerokość naszej jednostki nie jest zbyt duża, łowimy raczej wędziskami krótkimi. Tutaj bardzo ważna jest kwestia tego, żeby, że przy łowieniu wertykalem nasza przynęta musi się znajdować w, w stożku przetwornika. Także do małych jednostek, tak jak powiedziałem, będą to kije raczej o długości sto siedemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Jeżeli ktoś dysponuje większą łodzią, szerszą łodzią, łowi jako osoba towarzysząca, czyli powiedzmy siedzi gdzieś w środku łódki, może mieć ten kij dłuższy. Tutaj warto zwrócić również uwagę na to, że przy krótkich kijach czasami może być problem z wyciąganiem ryby spod, spod łodzi. Ryba często okrąża naszą jednostkę, potrafi okrążać ją na tyle, że musimy omijać silnik spalinowy, silnik elektryczny, przetwornik i tak dalej. Wtedy troszkę te dłuższe wędzisko ma, ma tę zaletę, że łatwiej jest tą rybę odciągnąć od tych, od tych elementów na naszej jednostce. Ja ogólnie jestem zwolennikiem łowienia krótkimi kijami, jestem już do tego przyzwyczajony. Myślę, że wielu sumiarzy, którzy siedzą już długo w tym temacie, potrafią sobie poradzić właśnie podczas tego, gdy, gdy ryba gdzieś tam mocno szarżuje i stara się naszą łódkę okrążyć i my musimy tym kijem mocno manewrować pomiędzy tymi wszystkimi przeszkodami. Także pierwsza sprawa to oczywiście długość wędziska, o którym, o której powiedziałem. Druga sprawa to jest to, w jaki sposób dany sumiarz, wędkarz łowi. Ja rozróżniam jakby dwie szkoły łowienia. Pierwsza to jest łowienie z łapy, czyli wędzisko sobie leży na, gdzieś na kolanach czy na burcie i zacina wędkarz rybę za pomocą ręki, czyli trzyma plecionkę, zacina rybę, docina tą rybę, łapie za wędzisko i dopiero zaczyna holować. Druga szkoła natomiast to są wędkarze, którzy łowią z kija, czyli podają rybie przynętę i cała ta otoczka związana z łowieniem jest po prostu przy pomocy kija. Ja osobiście przez wiele lat łowiłem z łapy. W momencie, kiedy pojawiła się technologia Panoptixa i jest możliwość manewrowania naszą przynętą na, na duże odległości, zacząłem łowić z kija, bo zauważyłem po prostu, że łatwiej jest tej rybie podać nasz zestaw. Także tutaj również to jest taka kwestia bardzo indywidualna, kto jak łowi, jak lubi łowić. Są oczywiście wędkarze, którzy do dzisiaj posiadają, jednost-, posiadają Panoptixa i łowią z ręki, bo tak są przyzwyczajeni. Ja uważam po prostu, że przy takiej technologii, jaką daje Panoptix, Łowienie z kija jest dużo bardziej precyzyjne, szybciej możemy reagować, podawać tej rybie nasz zestaw i, i tak to wygląda. I tutaj już jak jakby nawiązując do samego łowienia, czy łowienia, łowienia z łapy, czy łowienia z kija, yy, wędki możemy podzielić też jakby na dwie grupy, bo jeżeli są wędkarze, którzy łowią z kija, no to potrzebują z reguły tych wędzisk troszkę bardziej sztywnych, o, o takiej akcji e, szczytowej. Muszą tej rybie podawać odpowiednio zestaw, wyczuwać brania i tak dalej, i tak dalej. Przy łowieniu z łapy uważam, nie ma to większego znaczenia, w zasadzie <laughs> każdy kij się będzie do tego nadawał, bo i tak zacięcia wykonujemy za pomocą ręki, potem hol się odbywa już za pomocą oczywiście wędziska, ale ten pierwszy i najważniejszy w ogóle jakby moim zdaniem aspekt to jest zacięcie ryby, które odbywa się właśnie przy pomocy dłoni. Jak sami widzicie, przygotowałem sobie tutaj kilka wędek, żeby Wam pokazać i opowiedzieć w kilku zdaniach. Nie będę robił tutaj dzisiaj podziału na takie segmenty cenowe, taka wędka i taki kołowrotek w takiej cenie. Tu uważam, przy metodach aktywnych wędkarz już do, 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 doskonale wie, czego szuka, wie, jakiej wędki będzie szukał. Tutaj chciałem Wam po prostu pokazać, jakimi wędziskami ja osobiście łowię, do czego te wędziska mogą nam, nam się przydać, przy jakiej dokładnie metodzie, na jakie parametry warto zwrócić uwagę przy zakupie danego wędziska, bo nie każdy z nas ma dostęp, tak jak ja, do, do wielu wędzisk i biorę sobie wędkę w rękę i jestem w stanie stwierdzić od razu, czy ta, czy ta wędka mi pasuje i do jakiej metody nie, wertykalnej mi się przyda. Więc pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, to jest ciężar wyrzutu, ale nie mówię tutaj pod tym względem, że jeżeli wędzisko ma ciężar wyrzutu od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu gram, to my tylko takimi przynętami możemy łowić. Ta, ten ciężar wyrzutu jest w stanie nam zdradzić to, w jaki sposób wędzisko pracuje, jaką ma pracę to wędzisko. Mniej więcej oczywiście, bo, bo to są różni, są różni producenci, różnie opisują te, te wartości, także to też jest takie balansowanie na krawędzi, bym powiedział. Ja Wam mówię o wędziskach z gamy Madcata. W tych wartościach, o których będę Wam opowiadał, te blanki no, w odpowiedni w taki sposób pracują, czyli im wyższa ta wartość, tym wędzisko jest mocniejsze, sztywniejsze, ma większy zapas mocy. W ręku tutaj obecnie trzymam kijek z najtańszej serii. To jest Close Combat o długości stu osiemdziesięciu centymetrów. Jest to dwuskład, a dokładnie blank plus dolnik. Wędzisko bardzo delikatne, to z reguły te, tych wędek używają wędkarze właśnie, którzy stawiają swoje gdzieś tam pierwsze kroki wertykalne. Też również nie wiedzą, czy będą jeszcze łowić tą metodą. Fajne wędziska, lekkie przede wszystkim. W serii Black występuje kilka, kilka modeli tych wędzisk o, w różnych długościach, także dla każdego, każdy wybierze sobie coś odpowiedniego dla siebie. Blanki w tych wędziskach w tej chwili to jest wysokoobudłowy węgiel dwadzieścia cztery T C.
Także nie do końca jest to tak, że, że im tańsze, tym, tym gorsze. Wierzcie mi, że tymi wędziskami, tymi pierwszymi wędziskami Black Series bardzo dużo sumiarzy łowiło, nawet tych mocno zaawansowanych, używali tych wędzisk wertykalnych nawet do, do, metod trollingow-, do metody trollingowej. Także wędziska są dosyć popularne w kręgu, w kręgu sumowym. Tu w wędzisku, jak w, w modelach tych do metod stacjonarnych, jest również ta powłoka taka gumowa do łatwego zmywania śluzu, brudu i innych, innych jakichś tam nieczystości. Wędzisko bardzo, bardzo leciutkie, sto osiemdziesiąt centymetrów, bardzo fajne wędzisko na pontony. To wędzisko posiada siedem przelotek, także przy długości stu osiemdziesięciu centymetrów uważam, że uzbrojony blank jest odpowiednio. Koszt tego wędziska to około dwieście złotych, także uważam, że jak na wędkę sumową nie jest to jakaś mocno wygórowana cena. Myślę, że pozycja warta uwagi właśnie dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z wędkarstwem sumowym aktywnym, tak? Ja będę szedł tak, tak jak trzymam tutaj wędki, nie będę dobierał tych wędzisk seriami, nie ma to dla mnie znaczenia. Uważam, że przy tej metodzie jakby te serie nie do końca Nie, nie do końca trzeba się tymi seriami sugerować, bo zarówno seria Green, jak i White są na bardzo wysokiej półce jakościowej, uważam. Obie serie są fajne na swój sposób, także nie będę tutaj robił jakiegoś miszmaszu, że teraz będę zaczynał od serii zielonej. Biorę tak, jak, jak mi wędziska leżą. W ręku trzymam, no myślę, że bardzo popularny również kij. Jest to kij z serii White Vertical o długości stu dziewięćdziesięciu centymetrów. To jest wędzisko w jednoskładzie. Wysokiej jakości uchwyt kołowrotka Fuji, przelotki Seaguide'a. Myślę, że to jest wędzisko dla, przede wszystkim dla osób, które wiedzą, czego chcą. Nie jest to kluchowaty kij, czyli będzie to kij właśnie przeznaczony dla osób, które łowią na przykład za pomocą kija, tak? Czyli łowią ciężkimi fireballami. Tutaj wartość jest podana do stu pięćdziesięciu gram, ale tak jak wcześniej powiedziałem, nie sugerujcie się tym, jeżeli kij jest podany do, wartość ciężaru wyrzutu jest podana do stu pięćdziesięciu gram, tymi przynętami nie rzucamy, tylko łowimy w pionie. Śmiało możecie do takiego wędziska zakładać nawet półkilogramowe obciążenia plus przynęta, także ten zestaw z automatu się, jego waga jakby się zwiększa. Oczywiście praca z automatu kija również się zmieni, bo ten kij już nie będzie pracował tak jak w wartości, o której wcześniej mówiłem, czyli do stu pięćdziesięciu gram. Aczkolwiek uważam, że jest to wędzisko z dużym zapasem mocy.
Dla osób na przykład, które łowią gdzieś w ciężko technicznie miejscach, gdzie potrzeba czasami tą rybę naprawdę mocno i szybko odciągnąć od, od przeszkód wodnych, od zawad. Wędzisko naprawdę z dużym, z dużym zapasem mocy. Cena tej wędki to jest około trzysta pięćdziesiąt złotych. Kolejny zestawik, który ja łowię, jak tu widzicie, podpięty został S G S dziesięć, to jest multiplikator, który widzieliście u mnie na filmach Zebro. Został przetestowany na kilku fajnych i grubych rybach. Kołowrotek jest dosyć drogi, bo kosztuje gdzieś w granicach tysiąca pięciuset złotych. Mówię w granicach, bo cenami się jeszcze tak mocno nie interesowałem. Multiplikator jest wykonany całkowicie w technologii C N C, metalowy, odporny na słoną wodę, czyli kolejny raz tutaj jakby wykorzystujemy sumiarze my możliwości, jakie daje nam powiedzmy rynek morski. Także ja wykorzystałem ten multiplikator właśnie do metod wertykalnych. Wędzisko, które trzymam w ręku, jest to Vertical serii Green o długości stu osiemdziesięciu centymetrów, wyrzut ma od sześćdziesięciu do stu pięćdziesięciu i praca tego kija jest bardzo zbliżona do tej pracy kija serii White. W zasadzie uważam, że, że kijki pracę mają identyczną, tutaj się nic nie różni. Jak sami widzicie, rozstaw tych, tych przelotek jest troszeczkę inny. W White'cie jest ta przelotka bardziej cofnięta w stronę dolnika, także myślę, że również fajny temat do łowienia multiplikatorem, a jak sami widzicie, kij nie posiada pazura, także tutaj warto nadmienić też to, że dużo tych wędzisk wertykalnych jest przystosowanych do łowienia właśnie za pomocą multiplikatora. Ja tym zestawem łowiłem na, na, na Ebro. Co prawda wędzisko troszeczkę się różni, bo w ręku mam tego Verticala sto osiemdziesiąt. Ja na Ebro łowiłem przede wszystkim wędziskiem Pelagic o długości stu dziewięćdziesięciu centymetrów. Niestety tego wędziska ze sobą nie wziąłem. Ci, którzy oglądali filmy z Ebro, na pewno już się z tą wędką zapoznali. Pisało do mnie kilku znajomych, że sobie już te wędki zamówiło. Ja jestem osobiście w Pelagicu zakochany, ale to ze względu na to, że ja lubię kije dosyć finezyjne. Może dlatego, że rzadko łowię poza granicami Polski. W większości wertykalnie łowi się ryby raczej średniej wielkości. Rzadko się zdarza, że, że łowimy ryby dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści czy dwieście pięćdziesiąt centymetrów. A wierzcie mi, że na takim kijku jak Pelagic holowanie takiej sto pięćdziesiątki, sto siedemdziesiątki czy sto osiemdziesiątki, no radość niesamowita. <clears throat> Wędzisko naprawdę daje dużo frajdy i myślę, że o to też w tym chodzi. Fajnie jest wyholować rybę szybko, żeby ryba była w dobrej formie i wróciła szybko do wody, ale myślę, że wędkarstwo polega też również na tym, żebyśmy się cieszyli z tego, co się, co robimy nad wodą, z każdego holu, żeby nam dawało jak najwięcej emocji. Także zwróćcie sobie uwagę również na ten kij Pelagic z nowej serii Green. Wysokiej jakości uchwyty Fuji, przelotki Seaguide'a, mega fajny designerski kijek.
W kolorze takiej jasnej zieleni. To jest takie nawiązanie do tych pierwszych serii Madcata Green, bo potem druga seria była troszeczkę taka ciemniejsza, ona bardziej, bym powiedziała, przypominała taką czerń lekko stonowaną. Tutaj znowu powrót do, do takiej fajnej e, zieleni, dobrze widocznej. Kijki naprawdę bardzo fajne i powiem Wam szczerze, że to jest naprawdę moja ulubiona seria. Naprawdę Green e, series e, to są kije, których bardzo dużo używam i wertykalnie, i stacjonarnie. Bardzo lubię tą serię. Kij kosztuje w granicach trzystu pięćdziesięciu złotych. Przypominam, vertical sto osiemdziesiąt centymetrów i kij jest oczywiście w jednoskładzie. Przechodzimy teraz do, do kolejnego wędziska. Jest to wędzisko Klong Teaser. Tutaj na samym początku nadmienię, że o tym wędzisku nagrywałem odrębny materiał na kanał Madcat Polska, także jeżeli ktoś nie widział tego filmu, to serdecznie zapraszam do obejrzenia, ale opowiem Wam w kilku zdaniach. Tu też jest, myślę, fajna okazja, żeby powiedzieć o tym, że tu jest, są też kije jakby przystosowane typowo do łowienia daną przynętą, czyli w, w tym wypadku wędzisko nazywa się Klong Teaser, czyli jak sama nazwa wskazuje, do łowienia właśnie za pomocą klong teaserów. Oczywiście nie tylko, bo, bo świetnie możemy tymi wędziskami również obsługiwać fireballe czy, czy klasyczne ciężarki, ale możliwości, jakie nam daje ten kij, są naprawdę bardzo fajne. Przede wszystkim bardzo delikatna i czuła szczytówka, czyli to jest w ogóle fajna opcja dla osób, które łowią dużo rosówkami, tak jak ja. Bardzo lubię łowienie rosówkami, jest to moja jedna z ulubionych, jak nie ulubiona przynęta do łowienia w pionie. Szczególnie dla osób właśnie, które łowią dużo za pomocą kija, a nie, a nie łowią z ręki. Kije sztywniejsze mają ten problem, że często nie widać momentu brania suma po szczytówce. I wierzcie mi, że nie wygląda to tak, że podpływa wielka ryba, chwyta przynętę, kij nam wyrywa dosłownie z ręki. Oczywiście zdarzają się takie dni, takie momenty, takie brania, ale w sezonie, w pełni sezonu, gdzie, gdzie ryby już słyszały trochę kwoka nad głową, są bardzo ostrożne i te brania są często lekko wyczuwalne albo w ogóle niewyczuwalne, bo ryba potrafi podnieść tam cały zestaw do góry, tak, w toń wodną i nie zauważymy na wędzisku nic prócz ewentualne, ewentualnie wyprostowania się szczytówki wędki. Także tu ta szczytówka daje nam tą możliwość, że jest dodatkowo takim sygnalizatorem brań. Bardzo fajne wędzisko. Tego wędziska używałem e, między innymi na, e, na rybniku. E, spośród wszystkich kijków wybrałem sobie ten kijek ze względu na to, że łowiłem właśnie tam przede wszystkim e, rosówkami. Kijek jest w dwuskładzie, ma sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Występuje ten kij jeszcze w długości chyba dwieście i dwieście czterdzieści. E, dwieście dziesięć i dwieście czterdzieści. Także Każdy sobie w tym modelu znajdzie opcję dla siebie. Ciężar wyrzutowy to jest od stu do stu pięćdziesięciu gram i faktycznie zapas mocy tego kija jest naprawdę spory. Wędzisko pracuje progresywnie i przy dużym obciążeniu naprawdę, żeby poczuć to wędzisko w dolniku, naprawdę potrzeba dużego obciążenia. Bardzo fajny kijek. Sprawdźcie sobie tą pozycję Klong Teaser. Słuchajcie, przechodząc do samego kołowrotka, w ręku trzymam S G S osiem w rozmiarze sześć tysięcy. Jak sami widzicie, kołowrotek nie jest jakiś wielki. I tutaj przechodząc właśnie do samych kołowrotków. Słuchajcie, podstawowa sprawa to jest to, że producenci opisują kołowrotki w różny sposób. U jednego producenta rozmiar sześć tysięcy będzie jak u innego producenta rozmiarem cztery tysiące albo osiem tysięcy. Także zwróćcie na to, na to uwagę. Najważniejszymi aspektami przy wyborze kołowrotka jest oczywiście moc hamulca i wytrzymałość samego kołowrotka. Tutaj pojemność szpuli nie ma takiego znaczenia, bo łowimy w pionie pod łódką. Rzadko się zdarza, że łowimy na głębokościach przekraczających dwadzieścia metrów. Także myślę, że ilość plecionki to na kołowrotku to będzie w granicach osiemdziesięciu do stu metrów i to jest naprawdę świat i ludzie, nie potrzeba nam tej plecionki nie wiadomo jak dużo. Jeśli chodzi o moc hamulca, fajnie, żeby kołowrotek miał minimum dziesięć kilogramów, to jest uważam taka naprawdę dolna granica. Fajnie, gdyby miał gdzieś koło dwunastu do piętnastu kilogramów, to jest naprawdę już fajny wynik. Jeżeli brakuje mocy nam tego w hamulcu, to oczywiście przy holu przytrzymujemy sobie szpulę kołowrotka i z automatu moc tego hamulca nam wzrasta. Zestaw kosztuje w granicach osiemset złotych, plus minus oczywiście mówię. To jest taki zestaw, uważam, już na każdą wodę. Bez problemu sobie poradzi z każdą rybą. Nawiązując do kołowrotków, dla porównania Wam pokażę rozmiar osiem tysięcy S G S sześć. Jak sami widzicie, różnią się znacząco i uważam, że S G S sześć w rozmiarze osiem tysięcy to jest mniej więcej sześć tysięcy u innych producentów. Także przy tych kołowrotkach warto zwrócić sobie na to, na to uwagę. Przechodząc właśnie do, do tego kija, który tutaj trzymam obok, to jest wędzisko również z najnowszej serii Green, Bellycat się nazywa. Wędzisko część z Was, którzy łowią już sumę, na pewno kojarzy. One wcześniej występowało w długości stu osiemdziesięciu centymetrów. Teraz obecnie kij ma sto siedemdziesiąt pięć. Wartość ciężaru wyrzutu jest podana tutaj od, od pięćdziesięciu do stu dwudziestu pięciu. Uważam, że jest delikatnie zaniżona. Tutaj śmiało to wędzisko ma na pewno powyżej stu pięćdziesięciu. Kijek z dużym zapasem mocy. On jest przeznaczony przede wszystkim do łowienia z belly boata, czyli z tych malutkich pływadełek. Posiada tutaj taki dzyndzel do zahaczania wędziska o smyczkę, żeby nam przy braniu wędzisko, nie wiem, nie, nie wpadło do wody, czyli takie dodatkowe zabezpieczenie. Ale fajny jest ten kijek, żeby móc wykorzystać go sobie właśnie na jednostkach jakichś tam niewielkich pontonach, bellyboatach, czy na przykład dla wędkarzy, którzy lubią krótkie wędziska. Ja osobiście tym kijem sporo łowiłem. Nie, nie mówię o tym modelu, tylko o tym modelu sto osiemdziesiąt centymetrów, bo to jest, bo to są, tak jak mówię, nowe kijki, także jeszcze nie wszystkie byłem w stanie sprawdzić. Na pewno tym kijem w tym sezonie sporo będę łowił. Uważam, że jest to kijek właśnie do łowienia za pomocą łapy, czyli przy zacinaniu ręką kij sobie bierzemy później do, do ręki i holujemy, holujemy rybę. Aczkolwiek bez problemu da sobie radę przy łowieniu typowo wertykalnym, trzymając kij w ręku, podając fireball'e. Ma naprawdę spory zapas mocy, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Tutaj kolejny raz jeden plus jeden, czyli dolnik plus blank. Uchwyt kołowrotka Fuji, tak jak wcześniej mówiłem, przelotki Seaguide'a dwa, cztery, siedem przelotek w długości stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, także kij naprawdę mocno uzbrojony. Kołowrotek, tak jak wcześniej mówiłem, S G S sześć w rozmiarze osiem tysięcy i uważam, że jeżeli ktoś z Was się gdzieś tam próbuje, gdzieś zamierza zakupić kołowrotki Savage'a S G S sześć bądź S G S osiem, to pamiętajcie, żeby brać sobie rozmiar osiem tysięcy. Szóstka, którą mam na tamtym kiju, będzie fajną opcją do łowienia, tak mi się wydaje, do łowienia sumów z łapy, czyli na spinning, trolling. Nie jest to duży kołowrotek, ma spory zapas mocy, ale uważam, że do takiego łowienia wertykalnego ten rozmiar osiem tysięcy będzie najbardziej optymalny. Słuchajcie, nie będę przedłużał, nie chcę, nie chcę, żeby ten odcinek był jakiś długi. Nie trzeba się, myślę, tutaj jakoś mocno rozwodzić, tak jak przy metodach stacjonarnych. Uważam, że met-, że sumiarzy łowiących wertykalnie jest dużo mniej niż sumiarzy łowiących stacjonarnie. Tak jak wcześniej mówiłem, jest to taki troszeczkę wyższy poziom, bym powiedział, wędkarstwa. Tutaj też wiele zależy od finansów, jakie dana osoba posiada. Także słuchajcie, zerknijcie sobie na, na te kije. Szczególnie uważam, żebyście sobie popatrzyli na serię Green. Moja, to jest moja ulubiona i ukochana e, seria. W kijki wyglądają obłędnie. E, dodatkowo występuje w samej serii bardzo dużo wędzisk do łowienia wertykalnego. Ja Wam pokazałem naprawdę dosłownie źdźbło tego, co jest w katalogu Madcata. E, I każdy kij, e, każdy z Was znajdzie coś na pewno dla siebie i pod jednostkę, i pod kije, jakie on osobiście lubi, sztywne, delikatniejsze, krótkie, długie, także do wyboru, do koloru. Słuchajcie, z mojej strony tyle. Pamiętajcie oczywiście zostawić subskrypcję, łapę w górę, dzwonek, żeby być zawsze ze mną na bieżąco. Myślę, że seria o sprzęcie została wyczerpana. Tutaj raczej pojawią się ewentualnie produktówki, również na, na kanale Madcat Polska. Gdybyście mieli jakieś pytania związane czy ze sprzętem do łowienia aktywnego, czy ze sprzętem do łowienia stacjonarnego, piszcie w komentarzach, postaram się Wam odpowiedzieć na jakieś tam nurtujące Was pytania.
Myślę, że, że tyle. Wkrótce widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już gdzieś nad wodą albo nad, podczas wędkowania, albo zrobimy jakiś materiał instruktażowy dotyczący danej metody czy, czy zestawu. Także trzymajcie się i do następnego. Na razie.